A gdybym ci powiedział, że wszystko we wszechświecie, od bicia twojego serca po eksplozję supernowej, można opisać tylko jedną liczbą? Brzmi niemożliwe, ale fizycy właśnie udowodnili, że to nie jest tylko teoria, to prawdziwa fizyka. Przez dziesięciolecia wierzyliśmy, że potrzebujemy około trzydziestu fundamentalnych stałych, aby opisać rzeczywistość. To liczby reprezentujące siły, masy cząstek i samą ekspansję kosmosu. Tych stałych nie da się obliczyć teorią, trzeba je zmierzyć bezpośrednio. Ale historia staje się interesująca, gdy trzech fizyków spotyka się w kafeterii CERN-u w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Odkrywają, że nie zgadzają się co do tego, ile fundamentalnych stałych jest naprawdę potrzebnych. Jeden bronił trzech stałych, drugi tylko dwóch, a trzeci argumentował, że liczba zmienia się w zależności od użytego modelu teoretycznego. To, co zaczęło się jako zwykła dyskusja, wygenerowało debatę trwającą dekady. Teraz brazylijscy naukowcy z U S P, UNESP i Unicamp przynieśli prowokacyjną odpowiedź na tę historyczną debatę. Potrzebujemy tylko jednej fundamentalnej stałej, a ta stała jest związana z czasem. Wszystko inne może wynikać z precyzyjnych pomiarów czasu. A ich odpowiedź? Sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś, że wiesz o tym, jak mierzymy rzeczywistość. Zanim zrozumiemy, jak wszechświat można opisać tylko jedną stałą, musimy zrozumieć, czym są te stałe i dlaczego mają znaczenie. Pomyśl o jednostkach miary jako uniwersalnym języku fizyki. Bez nich naukowcy na całym świecie nie mogliby porównywać wyników ani weryfikować odkryć innych. Układ międzynarodowy definiuje siedem jednostek podstawowych: sekunda, metr, kilogram, amper, kelwin, mol i kandela. To za pomocą tych miar budujemy całe nasze rozumienie fizyki. Ale oto kluczowy punkt. Nie wszystkie te jednostki są naprawdę potrzebne. W rzeczywistości tylko trzy są prawdziwie niezbędne. Pozostałe cztery można wyprowadzić z tych trzech głównych. Te dodatkowe jednostki istnieją z powodów historycznych i praktycznych, nie dlatego, że natura ich naprawdę potrzebuje. Pytanie staje się wtedy bardziej interesujące. Jeśli możemy zredukować siedem jednostek do trzech, dlaczego na tym poprzestać? Temperaturę można wyrazić jako energię. Prąd elektryczny można wyrazić za pomocą innych stałych. To oznacza, że możemy jeszcze bardziej zredukować, dochodząc tylko do metra, kilograma i sekundy, słynnego układu M K S, którego fizycy używają od dawna. Ale brazylijscy naukowcy poszli dalej niż to tradycyjne uproszczenie. Zadali inne pytanie, głębsze. Jaka jest najmniejsza liczba urządzeń pomiarowych, które musimy zbudować i rozprowadzić po wszechświecie, aby odległe laboratoria mogły porównywać wszystkie swoje obserwacje?
Odpowiedź, którą znaleźli, zmieni sposób, w jaki myślisz o pomiarach. Pytanie, które zadali brazylijscy fizycy, wydaje się proste, ale jest głęboko rewolucyjne. Zamiast pytać, ile jednostek potrzebujemy na papierze, zapytali, ile urządzeń pomiarowych kosmiczna fabryka musiałaby zbudować i rozprowadzić po wszechświecie, aby umożliwić naukowcom w dowolnym miejscu porównywanie swoich pomiarów? Wyobraź sobie, że jesteś odpowiedzialny za wyposażanie laboratoriów w odległych galaktykach. Musisz wysłać standardowe instrumenty, aby wszyscy mogli mierzyć te same rzeczy w ten sam sposób. Ile różnych rodzajów instrumentów naprawdę musisz wysłać? Linijki do mierzenia odległości? Wagi do mierzenia mas? Zegary do mierzenia czasu? Intuicyjna odpowiedź to co najmniej trzy różne urządzenia. Ale oto zwrot akcji. Naukowcy wykazali coś zaskakującego. W relatywistycznych czasoprzestrzeniach, takich jak nasz wszechświat, potrzebujesz tylko jednego rodzaju urządzenia – zegara. Nie jakiegokolwiek zegara, ale urządzenia, które mierzy przedziały czasu w sposób konsekwentny i precyzyjny. Zegar atomowy cezowy, na przykład, który liczy oscylacje promieniowania emitowanego przez atomy cezu, działa w tym celu doskonale. Klucz do tego odkrycia leży w strukturze samej czasoprzestrzeni. W relatywistycznym wszechświecie przestrzeń i czas nie są oddzielnymi bytami. Są ze sobą splecione. To oznacza, że dzięki inteligentnym technikom możesz użyć pomiarów czasu do określenia odległości i mas. Ale jak dokładnie mierzysz odległość używając tylko zegara? To jest naprawdę fascynująca część. Teraz przychodzi część, która wydaje się niemożliwa. Jak mierzysz odległość między dwoma punktami używając tylko zegarów? Fizycy stworzyli genialny protokół zwany eksperymentem trzech zegarów, oparty na szczególnej teorii względności Einsteina. Wyobraź sobie, że masz pręt w spoczynku i chcesz zmierzyć jego długość. Umieszczasz obserwatorów na obu końcach pręta. Pierwszy obserwator bierze zegar, zeruje go i wysyła zegar do drugiego obserwatora wzdłuż pręta. Zegar podróżuje swobodnie, bez przyspieszenia. Kiedy zegar dociera na drugi koniec, drugi obserwator zapisuje czas na nim zaznaczony. Natychmiast, gdy pierwszy zegar przybywa, drugi obserwator bierze inny identyczny zegar, zeruje go i wysyła z powrotem. Ten drugi zegar również podróżuje swobodnie wzdłuż pręta. Kiedy wraca, pierwszy obserwator zapisuje zaznaczony czas. Podczas gdy to wszystko się dzieje, pierwszy obserwator utrzymuje trzeci zegar przy sobie, mierząc całkowity czas między wyjazdem pierwszego zegara a przybyciem drugiego. Dzięki tym trzem pomiarom czasu istnieje specyficzny wzór matematyczny, który daje ci długość pręta. Wynik ma jednostkę czasu. Możesz wyrazić długość jako na przykład pięć miliardów razy odwrotność częstotliwości przejścia cezu.
Najbardziej imponujące? Ta metoda działa niezależnie od prędkości zegarów, które wysłałeś, o ile podróżują swobodnie. Protokół nie używa promieni światła i nie zależy od prędkości światła. Gdybyś spróbował to zrobić w nierelatywistycznej czasoprzestrzeni, metoda po prostu by nie zadziałała. Uzyskałbyś zero, ale odległość to tylko początek. A co z masą? Jak mierzysz coś tak różnego, używając tylko zegarów? Mierzenie masy zegarami wydaje się jeszcze dziwniejsze niż mierzenie odległości, ale fizyka kwantowa i względność czynią to możliwym na dwa różne sposoby. Zależy to od rozmiaru obiektu, który mierzysz. Dla mikroskopijnych cząstek kwantowych, takich jak elektrony, masa jest bezpośrednio związana z długością fali cząstki. Im masywniejsza cząstka, tym krótsza jej długość fali. To fundamentalna zasada mechaniki kwantowej. Ponieważ długość fali to odległość, a już widzieliśmy, że możemy mierzyć odległości, używając tylko czasu, możemy określić masę cząstek elementarnych, używając tylko zegarów. Dla większych obiektów istnieje niezwykłe urządzenie zwane wagą Kibla. To urządzenie mierzy masę poprzez siłę elektromagnetyczną, łącząc wagę obiektu z prądem elektrycznym potrzebnym do jego zrównoważenia. Ponieważ prąd elektryczny obejmuje ruch elektronów, a ruch obejmuje przestrzeń, możemy połączyć wszystko z powrotem z czasem. To elegancki łańcuch połączeń. Stała Plancka, która łączy energię z częstotliwością w mechanice kwantowej, może być zmierzona, używając tylko precyzyjnych zegarów. Gdy już eksperymentalnie zweryfikujesz, że ta stała jest naprawdę stała, jak potwierdził Międzynarodowy Komitet Miar i Wag, możesz jej użyć jako standardu. Ale ważne jest, aby zrozumieć, że nadal potrzebujesz zegarów, aby sprawdzić, czy stała Plancka pozostaje stała w czasie i przestrzeni. Grawitacja również wchodzi w tę historię. Stała grawitacyjna Newtona może być wyrażona w jednostkach, które eliminują potrzebę oddzielnej jednostki masy. Wszystko zbiega się do tego samego zaskakującego wniosku. Po wykazaniu, że odległości i masy można mierzyć, używając tylko czasu, brazylijscy naukowcy doszli do rewolucyjnego wniosku. Wszystkie pomiary fizyczne we wszechświecie można zredukować do jednej jednostki czasu. Nie potrzebujemy metrów, kilogramów ani żadnej innej jednostki podstawowej. Wystarczą tylko sekundy. Jednostka wybrana jako standard opiera się na atomie cezu sto trzydzieści trzy. Jedna sekunda jest zdefiniowana jako czas, który upływa podczas około dziewięciu miliardów oscylacji promieniowania wytworzonego przez przejście między dwoma określonymi poziomami tego atomu. Przynajmniej przy obecnej technologii zegary atomowe cezowe są praktycznie doskonałymi realizacjami tej koncepcji. To przekształca czas w jedyną wymiarową stałą fundamentalną natury. Inne stałe, które uważaliśmy za fundamentalne, takie jak prędkość światła, stała grawitacyjna Newtona, stała Boltzmanna i stała Coulomba, to tylko współczynniki konwersji. Konwertują między różnymi jednostkami, które ostatecznie są wszystkie niepotrzebne. To jak posiadanie różnych walut, gdy mógłbyś używać tylko jednej uniwersalnej waluty.
W układach jednostek używanych przez fizyków wysokich energii, zwanych jednostkami Plancka lub układem zgeometryzowanym, wszystkie te stałe są zdefiniowane jako mające wartość jeden. W tym układzie wszystkie wielkości fizyczne obserwowalne stają się czystymi liczbami, bez wymiarów. Elektron ma pewną masę, pewien ładunek, ale oba są wyrażane jako liczby, gdy używasz stałej Plancka i prędkości światła jako swoich naturalnych jednostek. Pomyśl, co to oznacza. Nie tylko upraszczamy notację, ani nie robimy sztuczek matematycznych. Uznajemy coś fundamentalnego o strukturze wszechświata. Czas wystarczy, aby opisać całą fizyczną rzeczywistość. Ale poczekaj. Zanim będziemy świętować to rewolucyjne odkrycie, musimy być szczerzy co do jego ograniczeń. Ponieważ jak każda śmiała teoria, ten pomysł ma granice, których nie może przekroczyć. Jak każda śmiała teoria naukowa, propozycja, że liczy się tylko czas, ma swoje granice. Działa błyskotliwie w skalach, które możemy dzisiaj zmierzyć, ale może zawieść w ekstremalnych warunkach, których jeszcze nie możemy odpowiednio przetestować. Pierwszy problem pojawia się, gdy próbujemy zastosować ten pomysł w ekstremalnie małych skalach, bliskich skali Plancka. Mówimy o niewyobrażalnie małych odległościach, miliardy miliardów miliardów razy mniejszych niż atom. W tych mikroskopijnych skalach, gdzie efekty grawitacji kwantowej stają się ważne, sama koncepcja gładkiej czasoprzestrzeni może się rozpaść. Mechanika kwantowa mówi nam, że nie istnieją dowolnie precyzyjne zegary. Istnieje fundamentalna granica precyzji, z jaką możemy mierzyć przedziały czasu. Nowoczesne zegary atomowe osiągnęły już nadzwyczajną precyzję. Ale gdy nasza technologia w końcu osiągnie skalę Plancka, szumu kwantowego nie da się już zignorować. W tym momencie koncepcja precyzyjnego zegara może po prostu nie mieć już sensu. Istnieje też kwestia grawitacji kwantowej. Wciąż nie mamy kompletnej teorii, która łączy mechanikę kwantową z ogólną teorią względności. Kiedy w końcu opracujemy tę teorię, może nas zmusić do zastąpienia naszego obecnego pojęcia czasoprzestrzeni czymś zupełnie innym. Ile wymiarowych stałych będzie potrzebować ta nowa teoria? Nikt nie wie na pewno. Niektóre propozycje, takie jak teoria strun, sugerują, że nawet ta jedna stała czasu mogłaby zostać wyeliminowana. W tych bardziej spekulatywnych teoriach wszystkie wielkości fizyczne mogłyby być prawdziwie czystymi liczbami bez żadnej jednostki. Ale te pomysły są wciąż daleko od eksperymentalnego potwierdzenia. Na razie pozostają fascynującymi możliwościami, a nie ustalonymi faktami. Więc co powinniśmy zrobić z tą radykalną propozycją, że czas to wszystko, czego potrzebujemy? Szczera odpowiedź brzmi, że kwestia nie jest całkowicie rozstrzygnięta, ale postęp jest znaczący.
Praca brazylijskich fizyków wniosła jasność do debaty trwającej dziesięciolecia, pokazując, że odpowiedź zależy fundamentalnie od rodzaju czasoprzestrzeni, którą zakładamy. Piękno tego podejścia polega na rozpoczynaniu od samej czasoprzestrzeni, a nie od teorii zbudowanych na niej. Uznając, że relatywistyczne czasoprzestrzenie wymagają precyzyjnych zegarów do ich zdefiniowania, naukowcy pokazali, że te same narzędzia wystarczą do wyrażenia wszystkich wielkości obserwowalnych fizycznych. To nie jest przypadek, to konsekwencja geometrycznej struktury wszechświata. Dla skal, które możemy dzisiaj zmierzyć, od cząstek subatomowych po odległe galaktyki, propozycja działa doskonale. Sekunda, zdefiniowana przez oscylację cezu, służy jako jedyna podstawa wszystkich pomiarów. Ma to praktyczne implikacje dla metrologii, nauki o pomiarach i filozoficzne implikacje dotyczące fundamentalnej natury rzeczywistości. Pomysł, że liczy się tylko czas, może być prawdziwy, o ile możemy mierzyć czas z wystarczającą precyzją. Ale sama mechanika kwantowa przypomina nam, że istnieje granica tej precyzji. Gdy popchniemy naszą technologię do granic skali Plancka, być może odkryjemy, że potrzebujemy zupełnie nowych ram pojęciowych. Może sama czasoprzestrzeń jest tylko przybliżeniem czegoś głębszego, a odpowiedzi, których szukamy, czekają w następnych odkryciach fizyki teoretycznej. Bo wiedza to dopiero początek.